Po trzymiesięcznym programie pilotażowym od stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku weszły w życie przepisy wdrażające krajowy system e-faktur. W ramach tego systemu, e, ma zostać umożliwione podatnikom wystawianie ustrukturyzowanych elektronicznych faktur, które będą wprowadzane, obrabiane i udostępniane odbiorcom za pośrednictwem systemu teleinformatycznego właśnie KSeF. Na ten moment korzystanie z systemu informatycznego jest dobrowolne, natomiast już, e, od początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zaplanowane jest objęcie tym systemem wszystkich podatników jako systemem podstawowym i obowiązkowym. Z tego względu pojawiają się pierwsze pytania podatników, którzy są zainteresowani tym, czym jest struk-, faktura ustrukturyzowana, czym różni się od zwykłej faktury elektronicznej i to, co najważniejsze, jakie są obowiązki po stronie podatnika związane z wdrożeniem tego systemu. Trzeba w pierwszej kolejności wskazać, że faktura ustrukturyzowana to nic innego jak faktura elektroniczna, natomiast sporządzona w innym systemie, w systemie X M L. Jej treść co do zasady nie różni się od faktury papierowej czy faktury elektronicznej, e, do tej pory sporządzanej przede wszystkim w formacie P D F. Natomiast <clears throat> to, co najbardziej odróżnia fakturę elektroniczną wystawianą w systemie KSeF, to właśnie sposób jej sporządzenia w formacie X M L za pośrednictwem tego systemu. Pozwala on na wprowadzanie danych, które są automatycznie zapisywane, faktura jest przechowywana w systemie i w czasie rzeczywistym udostępniana odbiorcy. To na, e, <clears throat> KSeF będzie ciążył obowiązek przechowywania faktur elektronicznych, które raz wprowadzone będą dostępne od ręki zarówno dla wystawcy fa-, e, faktury, jak i dla odbiorcy. To, co istotne, w tej chwili faktura elektroniczna w zwykłym formacie P D F jest wystawiana na takiej samej zasadzie jak faktura papierowa. Różnica polega na tym, że nie jest ona drukowana, tylko zwykle wysyłana drogą mailową. Natomiast z perspektywy odbiorcy różnica w obróbce takiej faktury jest niewielka. Musi on otrzymać od swojego kontrahenta fakturę drogą elektroniczną, musi się z nią zapoznać i musi tą fakturę ująć w swojej ewidencji. Tutaj pojawia się właśnie podstawowa zaleta systemu e-faktur w ramach KSeF, które będą wystawiane, przekazywane i odbierane w ramach tego systemu teleinformatycznego. Oznacza to, że odbiorca nie będzie już musiał odbierać fizycznie od swojego kontrahenta drogą listową czy, e, mailową, e, faktury wystawionej przez nadawcę, natomiast będzie miał ją od ręki dostępną w systemie. Jednocześnie odebranie tej faktury będzie powodowało, że automatycznie będzie ona zapisywana w rejestrach. Może to oznaczać całkowitą rewolucję w systemie rozliczania podatku V A T, przede wszystkim z perspektywy podatników i biur księgowych, które niejednokrotnie są zmuszone do, e, ewidencjonowania dziesiątek, a nawet setek faktur w okresie rozliczeniowym.
W tej chwili odbywa się to w ten sposób, że biuro księgowe musi każdą otrzymaną od kontrahenta fakturę zewidencjonować w swoim systemie, czyli w praktyce w sposób manualny przepisać dane z faktury do systemu. Oczywiście obarczone to jest nie tylko, e, <clears throat> ryzykiem błędu, ale również bardzo czasochłonne i kosztowne. Wprowadzenie systemu e-faktur na większą skalę spowoduje, że księgowi będą niejako w sposób automatyczny dysponować fakturami, które będą zewidencjonowane. Żeby zachęcić podatników do korzystania z dobrowolnego systemu KSeF już teraz, ministerstwo zaproponowało dodatkowe korzyści związane ze stosowaniem, e, tego systemu. Między innymi został skrócony czas na uzyskanie zwrotu V A T u z sześćdziesięciu do czterdziestu dni, jak również podatnicy wykorzystujący system KSeF nie będą zobowiązywa-, zobowiązani do archiwizacji dokumentów, ponieważ będą one przechowywane w systemie KSeF przez dziesięć lat. To są korzyści, które występują po stronie podatnika, ale to, co najistotniejsze z punktu widzenia wdrożenia tego systemu, na co zwrócił uwagę minister Sarnowski, to to, że system KSeF jest najbardziej zaawansowanym technologicznie, e, <clears throat> mechanizmem zwalczania wyłudzeń V A T u, ponieważ już z chwilą zewidencjonowania w systemie faktury przez wystawcę tego dokumentu będzie ona widoczna dla organów skarbowych. Nie będzie ona mogła podlegać żadnym modyfikacjom, które nie będą przez organy skarbowe dostrzegane. Również nie będzie żadnej różnicy między fakturą wystawioną przez wystawcę, a fakturą odebraną, ponieważ będzie to ten sam zapisany w systemie dokument. Z tego względu organy podatkowe będą miały na bieżąco pełen komplet informacji dostępnych dotyczących wystawianych faktur V A T, co pozwoli nie tylko na gromadzenie tych danych i ich analizę, ale w dalszej perspektywie na, y, <clears throat> uszczelnienie systemu V A T, co jest podstawowym celem Ministerstwa Finansów w tej chwili. Jeżeli ten system zostanie wdrożony na większą skalę, rzeczywiście stanie się obowiązkowy od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, być może będzie on stanowił rewolucję, y, w systemie V A T, ponieważ będzie związany prawdopodobnie z ograniczeniem innych obowiązków ewidencyjnych. Jeżeli organy podatkowe będą dysponowały wszystkimi danymi już w chwili zaewidencjonowania faktury w systemie, nie będzie konieczne raportowanie plików J P K i składanie deklaracji, byłoby to bowiem dublowanie. Czy tak się okaże? Zobaczymy. W tej chwili system KSeF funkcjonuje w ramach demo i jego wykorzystanie na dzień dzisiejszy jest bardzo ograniczone.